Witajcie w naszej bajce, słoń zagrał na fujarce, a dzisiaj wam opowiem, co siedzi w mojej głowie. Czego pragną mężczyźni? Ja sobie napisałem właśnie listę o, o tym, czego pragną mężczyźni, chociaż wiem, że wielu właśnie facetów udaje takich twardzieli, takich e, Herkulesów i że oni tacy są e, mocni i twardzi, ale tak właśnie pisząc tą listę stwierdziłem, że my tak naprawdę mamy wiele cech podobnych do kobiet. Jesteśmy też wrażliwi, też potrzebujemy czułości, miłości i ja wiem, że pewnie jest wiele pragnień, wiele rzeczy, której pragną mężczyźni. O części oczywiście nie powiem, ponieważ YouTube by mnie ocenzurował. Ale rozpisałem sobie kilka punktów takich, wydaje mi się, najgłówniejszych pragnień. Myślę, że jednak większości mężczyzn. I tak, i przechodzimy do filmiku, kochani, i przechodzimy do meritum. Uuu. Więc pierwszą rzeczą, jakiej pragną mężczyźni i wielu mężczyzn jest to, jeżeli kobieta nawet chociaż udając, po części dzieli jego pasję. Czyli jeżeli pójdzie na mecz na przykład piłki nożnej, albo na mecz koszykówki, albo na występ jego ulubionego zespołu, czy obejrzy z nim jakiś film, który on uwielbia, a ona nie bardzo. I kobiety często to właśnie robią z miłości, z sympatii, yy, bo one wiedzą, że nam to sprawia przyjemność. Dziewczyny, wiecie, że jeżeli nawet udajecie, że jeżeli coś lubicie, co my lubimy, to nas to cieszy, jak dzieci jesteśmy i żeśmy wtedy myślimy, że wy to też uwielbiacie. I tak czasem nawet jak powiem wam, że jak yy, namówię Gosię na jakiś film, czy na jakiś na przykład e, koncert jakiegoś zespołu, to tak spoglądam na nią, czy jej się też to podoba, chociaż pewnie jej się to nie bardzo podoba, ale nas to cieszy. Naprawdę, jeżeli nawet e, dziewczyny chociaż trochę udają, że, że dzielą z nami nasze pasje. Więc to jest pierwsza rzecz, kochani. Drugą rzeczą jest, e, chociaż pewnie dziewczynom będzie trudno w to uwierzyć, ale my naprawdę faceci czasem, czasem lubimy milczeć. Czasem lubimy nie mówić nic, czasem lubimy sobie posiedzieć w ciszy. I ja w ogóle uważam tak, kochani, że nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, że bardzo często mówiąc bardzo mało, albo nawet nie mówiąc nic, możemy wbrew pozorom powiedzieć o wiele więcej, niż jeżeli mówimy bardzo dużo. Więc to jest druga rzecz, to właśnie pragniemy czasem pomilczeć. Trzecią rzeczą, i to jest też rzecz, z którą mamy chyba, to jest wspólna rzecz, jaką dzielimy właśnie z kobietami, jest to, że my też, oczywiście my też uwielbiamy komplementy, uwielbiamy jak nas się chwali, jak nam się mówi, hmm, świetnie dzisiaj wyglądasz, hmm, jaki masz ładny garnitur, młodo wyglądasz tak, że ja bym ci naprawdę nie dała tyle lat, ile masz. Uwielbiamy to. My jesteśmy trochę próżni i my wtedy się cieszymy. W środku naprawdę chodzimy cali i nam też właśnie przez komplement, nam przez to, że powiecie nam komplement, mamy od razu dobry dzień i dobry humor i dobry nastrój. Ale to chyba tak wszyscy mamy, prawda? Chyba rzeczą, kochani, mężczyźni pragną, żeby chociaż raz, naprawdę chociaż raz Bo właśnie często, no zdarza się tak często bardzo i, i prawie zawsze, że zadajemy sobie pytanie, jak ci minął dzień, jak się czujesz, jak było w szkole, jak było w pracy. I właśnie kobiety wtedy mają taką tendencję, że opowiadają historię z całego dnia. O, pokłóciłam się z koleżanką i że to, i że głowa mnie boli, i że śnieg pada, i że deszcz pada, i że w ogóle mam jakiś nastrój nie tego. A mężczyźni naprawdę pragną, żeby chociaż raz kobieta na pytanie, kochanie, jak ci minął dzień? Odpowiedziała, spoko. I wtedy naprawdę, kochani, spróbujcie w ogóle, spróbujcie, kochane, jeżeli facet zada wam takie, wam takie pytanie, odpowiedzcie po prostu jednym słowem, spoko, fajnie, super. I wtedy zobaczycie, że na twarzy waszego partnera pojawi się uśmiech i pewnego rodzaju ulga, że nie musi słuchać całego dnia. I kolejną rzeczą, kochani, której pragną mężczyźni, jest to, naprawdę my tego pragniemy, żeby kobiety, choć to jest niemożliwe, to jest takie marzenie trochę w sumie nie do spełnienia, ale przecież marzyć wolno każdemu. I my, mężczyźni, pragniemy, żeby kobiety, żeby nasze partnerki wracały zawsze w świetnych nastrojach. Żeby zawsze były: cześć kochanie, ale dzisiaj mam świetny humor, jaki mam świetny nastrój, ale mi fajnie minął dzień, jest super, jest po prostu fajnie, chodźmy na spacer, chodźmy pobiegać, chodźmy do kina, kocham cię, kocham cię, juhu! Nie jest też tak, kochani, właśnie, że, że my nie lubimy, jak macie złe nastroje. My to lubimy, my też chcemy was wspierać, ale my uwielbiamy, jeżeli, jeżeli, bo jeżeli wy jesteście w dobrych nastrojach, to i my się cieszymy. To i w nas jest wtedy radość i energia i, i to chyba jest tak zawsze, kochani, w sumie, że jeżeli często nastroje naszych partnerów powodują to, w jakich my jesteśmy nastrojach, to jest normalne przecież. Więc jeżeli wy się uśmiechacie, to my też się będziemy uśmiechać i jest wtedy fajnie i wesoło. I kochani, ostatnim punktem, i tutaj właśnie chyba nie będzie, tu nie, o Ameryki nie odkryję, ostatnim punktem, czego pragną mężczyźni, my mężczyźni, podobnie jak kobiety, pragniemy miłości, pragniemy tego, żeby, pragniemy być kochani i pragniemy wsparcia. I taka jest prawda. Kochani, my też jesteśmy wrażliwi. Ja wiem, że wielu mężczyzn udaje Herkulesów i udaje takich twardzieli i w ogóle co to nie oni, i że chodzą na siłownię, i że ćwiczą w ogóle muskulaturę, i że ich nic nie ruszy, i że my nie płaczemy. My też płaczemy, my też chcemy być kochani i my jesteśmy też bardzo wrażliwi. Kochani, tym romantycznym, wspaniałym akcentem kończę ten filmik i jak zwykle pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zapraszam do kciukowania, jeżeli film Wam się podobał. Jeżeli nie, a dajcie tego kciuka w dół, w dół, w dół, w dół już trudno. Zapraszam na swojego Facebooka i pamiętajcie o tym, że bardzo Was kocham. Mm, buziaszki, pa pa, juhu!